Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz równanie reakcji dysocjacji jonowej, w której A. Produktami są jony K plus i O H minus. Przede wszystkim produkty znajdują się po prawej stronie równania chemicznego, czyli to są te rzeczy, które otrzymujemy. Dysocjacja jonowa jest to rozpad zasad na przykład pod wpływem wody na kationy, czyli to z plusikiem, i aniony to z minusikiem. Ilość plusów i minusów jest zgodna z wartościowością, czyli K ma wartościowość jeden, O H ma wartościowość jeden nad strzałeczką H dwa O, no bo to pod wpływem wody. B. Substratem. No to teraz mamy inaczej, bo mamy substrat, czyli to, co jest po stronie lewej równania. I musimy sobie tutaj koniecznie zapisać, jakie tu mamy wartościowości. Nawet nie musimy spoglądać do układu okresowego pierwiastków chemicznych, aby dostrzec, że grupa O H ma wartościowość jeden, to skoro tu jest dwójeczka, to tu mamy wartościowość dwa. I teraz lecimy w ten sposób, że mamy B A dwa plus, bo metale są kationami. Natomiast grupa wodorotlenowa jest na minusie. I teraz tak, bo tu mamy to zgodne z wartościowością, to, nie, to znaczy, że nie możemy dać tutaj tej dwójki, bo O H nie ma wartościowości dwa. Tą dwójkę wyrzucamy przed cały związek. C. Znowu mamy substrat i mamy Li, O H. Jedyneczka, jedyneczka, H dwa O. I mamy Li, plusik, plus O H minus. No to D. I teraz mamy produkty. Mamy C S, no i znów grupę wodorotlenową. I teraz widzimy, że jedno jest dodatnie, czyli tutaj nie ma tej dwójeczki, to znaczy, że jest wartościowość jeden, więc ta grupa wodorotlenowa nie będzie brana w nawias, tak? Bo tu jest jeden i tu jest jeden. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.